Cześć!
Jestem Oliwia.
Ja Martyna.
A ja Dasza.
Dzisiaj jest 18 luty, sobota, to fragment dzisiejszej Ewangelii.
Jego odzienie stało się tak lśniąco białe, jak żaden na ziemi folusznik wybielić nie zdoła.
W tym fragmencie chodzi o to, że ubranie Pana Jezusa było tak białe, że nawet sobie go nie wyobrażamy. Według nas symbolizuje to, jakim Pan Jezus był pięknym i dobrym człowiekiem, a zarazem Bogiem, który powinien być przykładem dla nas wszystkich.
Dlatego dzisiejszym ewangelicznym challenge'em jest zrobienie chociaż jednego dobrego uczynku dla rodziny lub przyjaciół.
Pa!
Bywajcie!